Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo: Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
To jest niezwykłe, jak słowo ja, którego używa Jan Chrzciciel, ilekroć mówi o sobie, jak bardzo jest to wszystko wtopione w opowieść o Jezusie. Kiedy zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa, Jezus zbliża się do Jana. On całą tę historię o Jezusie, który do niego podchodzi, w taki sposób formułuje, że jest to opowieść o Panu, o baranku, o Jego godności, o Jego chwale, o Jego objawieniu. To jest ten, który przychodzi, aby chrzcić Duchem Świętym, aby zanurzyć nas w Duchu Świętym, a Jan sam jest zanurzony właśnie swoją opowieścią w Jezusa. I to jest uderzające, że on kilkakrotnie używa tego określenia ja, o mnie, ja go nie znałem, ten, który mówił do mnie, ten, który mnie posłał. Jest w tym wszystkim wpleciony, ale absolutnie podporządkowany opowieści o Jezusie. To jest jakoś dla nas, myślę, bardzo intrygujące zaproszenie i pytanie. Jak my formułujemy naszą opowieść o Jezusie, gdy rozmawiamy z ludźmi o Nim?
W jaki sposób wplatamy własną historię i na ile to nasze ja wewnątrz tej historii nie przysłania tego, o którym mówimy? To są bardzo ważne pytania. W życiu Jana to było wszystko na wskroś przejrzyste. Ciekawe, gdybyśmy tak zapytali tych, którzy nas słuchają, na ile w naszej opowieści rzeczywiście jaśnieje ten, o którym mówimy i w jakim stopniu nasze wspominanie o sobie jakoś nie przysłania tego, o którym mówimy świadectwo.